To jest pierwszy odcinek na moim kanale. Jak chcecie, to powiedzcie, co mam nagrywać, bo na razie będę nagrywał Call of Mini Zombies dwa. Dobra, jak się nie, jak będzie się podobało, to będę tego więcej nagrywał, jak nie, to napiszcie mi w komentarzach. Dobra, zaczynajmy. Pierwsze, co zrobiłem, to wylosowałem z tej maszyny shotguna, o tego właśnie. Dobra, no to cóż, jedziemy. A i jeszcze w komentarzach piszcie mi, na co mam wydawać o te bileciki, bo tu będą nowe postacie odblokowywane. Piszcie, w co mam inwestować. I pieniądze, i te bilety. Dobra. Bilety, czy w ulepszanie jakiejś postaci, czy w jak to? No. Yy, odblokowywanie nowej postaci. Napiszcie. I pieniądze. Czy ulepszać shotguna, czy poczekać, aż zdobędę jakąś inną broń. Dobra. Więc jak będziemy wchodzić do gry, to będę wchodził raz w to, a raz w to. I tu oczywiście trzeba się nazwać. O, ja sobie tak się nazwę. O, i tu i będziemy wchodzić raz w to, raz w to. Dobra? No to więc zaczniemy od tej misji. Dobra. Mamy shotguna, więc może pójdzie jakoś. Dobra. Poczekajmy. Dobra, spróbujemy tą falę przejść. Dobra, piłę. Jak nie wiecie, to w każdej postaci jest inna supermoc. W tej na przykład jest taka piła. I nią mogę tak piłować. No tak się obracać z piłą i zabijać wszystko, co jest wokoło. Wokół mnie, przepraszam. O, widzicie? O, się obracam z piłą. Widzicie? I mogę zabijać wszystko, co jest wokół mnie. O. A jakby co, to z takiej, z takich skrzynek, co ja o tam rozwaliłem, mogą wypadać różne rzeczy. Mi na przykład apteczka wypadła. Jak ją wezmę, to jak widzicie, się uleczyłem. Więc warto niszczyć te skrzynki. Czasem może wypaść, wypadn-, wypaść pieniądze, yy, amunicja, życie i, i to chyba wszystko. Hmm. Jak, jak, no ty, tyle chyba pamiętam. No z tego. Dobra. Dzisiaj to będę mógł zdobyć postać, ale na razie zgodnie z obietnicą wchodzimy w to. Bierzemy szefa, bo na razie jest najprostszy. Widzę jedną gwiazdkę. Dobra, więc próbujemy. No.
Dobra. O, jak widzicie, ta gra jest multiplayer i tu są dwie osoby razem ze mną. Jakaś silniejsza i jakaś no tak troszeczkę słabsza. I dwie słabsze. No, ten silniejszy, no to wiadomo, że szybko będzie, że będzie najlepszy. No my niestety nie będziemy najlepsi, ale też do, dobrze nam pójdzie. O, walimy w niego. Ło, widzicie, jak on bije? Widzicie, jak tam ten gościu bije? O, i zobaczcie, ile już ma ten boss życia. O, i zginął, dobra. Fajnie, wygraliśmy pierwszą falę. Myślałem, że przegramy, no ale dobra. O, no i jak widzicie, najsilniejszy był najlepszy. Dobra, no to teraz zdobywamy chyba nową postać, tak? Jak przejdziemy, no to zdobędziemy. I powiecie, czy mam zainwestować w tą postać, czy czekać, aż inna odblokuje. O, jak widzicie, tutaj są, o, tu można jeszcze rozwalić. <coughs> Przepraszam. I jak widzicie, no tutaj do pieniądze dostałem. Dobra, o. Zabijam te potwory. No, zombie. Da? O nie. Jak wy nie widzieliście, jak nie wiecie, to to jest taki nowy potwór, co bije na, na daleko. O, widzicie? Strzelił w no tego, w tą naszą postać. Dobra, zabijamy, zabijamy. Lecimy do niego. O, amunicja. To już chyba wszystko wam pokazałem. No, zombiak za nim. Nie. Dobra. O, to jest na daleko ten potwór bije. O, widzieliście? Strzelił we mnie. O. No i widzicie, wygrałem, no bo... O, i zdobyliśmy nową postać. Więc fajnie. Jest dobrze. Dobra. No to teraz mi powiedzcie, czy mam zbierać na tą postać czternaście, czy ulepszać tą? O, tu można, jak widzicie z lewej strony, ulepszać takie z Joe Blow i pod tym są takie pieniądze i można pod tym ulepszać. Ale tu są też również inne postacie, więc powiedzcie, czy mam na nie zbierać, czy ulepszać te, tego, czy kupować tego. Napiszcie mi w komentarzach, a ja lecę następny. O, boss teraz będzie. Dobra, bossa pokonamy w następnym odcinku. O, coś nam nie dołączyło. Dobra. Tu jak widzicie jest z lewej strony taki obrazek szefa i pod tym jest taka broń i można ją zdobyć. Postaramy się ją zdobyć, dobra. No gramy, jak widzicie, o, tu kolega ma też taką samą broń. Zobaczymy, co ma in... O, o ten to już silniejszy. Dobra, jest już boss. Dobra.
Dobra, chwileczkę, poczekamy. Obijemy. Dobra, postaramy się zabić tego bossa i skończymy. No i już skończymy odcinek. Na początku będą takie krótsze odcinki. Niedługo będę nagrywał na komputerze takie odcinki. No i na razie będę tak nagrywał. Dobra. Widzę, widać już aurę ma. No taką jego supermoc sobie włączył. My go bijemy z piły, o. I tu jak widzicie z prawej strony jest taki damage plus no zero procent, no bo ta kreska musi dojść do końca, żeby mieć no, chyba rate of fire plus coś tam. Rate of fire, no plus, różnie, plus coś. Różnie się zdarza. Dobra, czyli że już pokonaliśmy bossa. Dobra. No. O, zdobyliśmy tą broń, widzicie? Mówiłem, że można. O, a ona jest super, więc powiedzcie, czy mam na nią zbierać. Poczekajcie, pokażę wam ją. O. O, tutaj jest i trzeba... O. Powiedzcie, czy mam ją ulepszać? Czy mam ulepszać tego shotguna? Czy tą? Ja sądzę chyba, że tą będę ulepszał. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, a ja kończę. Cześć!